Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z G4Skinsa, gdzie dzisiaj wlatujemy w procentówki, ale stworzone tutaj stricte przez stronę. No ja tutaj na pewno będę dzisiaj chciał przydusić 10% Luxury. Zobaczymy, jak na tym wyjdziemy, ale zanim to, standardowo w tym odcinku również macie do zgarnięcia takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie darmową skrzynkę na stronie oraz 5% więcej do depozytu przy płacie. Pamiętajcie również, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A my rozpoczynajmy. Ej, może byśmy zaczęli od Big Balla? Balera? A spróbujmy, rzucimy się tutaj w oczy, więc może to będzie dobry początek. Dobra, uciekamy do procentówek. Zapomnijmy o tym, co tam się wydarzyło. Lecimy <laughs> dalej z koksem. Dobra, czekajcie, gdzie tu jest? To nie są procentówy, tu mamy procentówy. No 10% Luxury na samym początku. Polujemy tu na AWP Fade'a, Knighta i ogólnie tutaj z górnej półki te skinki. Dwa od razu 552 zł. Dawaj. Dawaj. Tutaj mnie skiny. Czekajcie, możemy wyłączyć w sumie tą. Niech będzie tak. Przyzwyczaiłem się już troszeczkę do tego. Chciałem wrócić do starego, ale tak potem stwierdziłem, no ten jest też w miarę spoko, nie? I chyba nawet bardziej mi się podoba niż tamten stary, więc niech zostanie już ten. I niestety tutaj powiem wam, że klikamy, no jedno kliknięcie 550 zł i szybko te pieniążki nam uciekają, więc nie wiem, czy do piątki tutaj nie lecieć i wychodzimy z tej skrzynki, jak nam nic po prostu nie da. Jest to gruba procentówa. Oj, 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 jak to szybko poszło, ty! Jak to szybko poszło! Typowe szczęście. Dzisiaj moje urodziny, nie? Ja zawsze mam takie szczęście. Urodziny w szczególności. No jest dobrze, ale ta WP jest tak zadrapana, że ona, no właśnie, ja pierdzielę, nie, dobra. Nie, dobra. Nie mogę na to patrzeć, szczerze, nie mogę na to patrzeć. Aż nie wiem, czy chcę wracać do tych procentówek. Na pewno chciałbym się odkuć, a no odkutka to najszybsza to na jakiejś bitwie. Więc montujmy sobie bitwę i postarajmy się na tej bitwie odkuć. Rzućmy sobie. Na czym by się tutaj... Dobra, jak ma być szybka odkutka, to potrzebujemy jakiejś konkretnej, drogiej skrzynki. Więc dawać mi tutaj te niech będzie tyle. Odkuwamy się na tym i może ewentualnie... No, czy wrócimy do tej... Nie wiem, czy wrócimy do tej procentówki, ale... Zobaczmy, no pierw przed nami musi zostać musimy po prostu wygrać tą bitwę. 6 skrzyń. Szybko bitwa poleci. I mam nadzieję, że od początku będzie dominacja. Mr. Kukiold!
Ty, to jest Dzinold, nie? Mamy bitwę z Mr. Dzinoldem. I powiem wam, że z tej bitwy jak na razie to jest skrzynka za 600 zł? Dobra. Dzisiaj chyba szybko kończymy urodziny, nie? Dzisiaj chyba do... Ole, może czekaj, no może to wygramy jeszcze, może to jeszcze wygramy. No jest chyba win, jest win, <laughs> jest win! Mamy wina, widzowie, mamy wina, więc gitara. No i teraz tak. Dobra, widzowie. Korzystam z okazji, dobiłem tu jeszcze do jednej bitwy i... <laughs> Boże, czemu ja to muszę nagrywać? No tak bym chciał zobaczyć tutaj reakcję Mr. Kukoldino, że to hit. Mr. Kukoldino, no jak tutaj na samą nazwę przystało, no jedyne co może <laughs> zrobić, to sobie popatrzeć na big winy. Jest nadzieja, ale no powiem wam, początek kruchy, teraz leciuteńko się odkuwamy, chociaż no ja mam nadzieję, że jeszcze coś tu wyleci, bo tak te skiny kolejne po tych rękawiczkach, no tutaj nic totalnie nie leci. No dosłownie. Jezu, no to ja myślałem, że to będzie od kutka. Ja myślałem, że to będzie od kutka. A tutaj wychodzi na to, że jest, no no minimalna jest, no na pewno lecimy w tą lepszą stronę niż tą gorszą. Dobra, niech mu tam da skina. O Jezu, co ja tu zrobiłem? Dobra, wracamy, wracamy, przez przypadek kliknąłem. Czy jest tu jeszcze jakaś bitwa? Nie ma. Chyba został tutaj Mr. Dzinold wyzerowany. Więc co? Teraz my musimy coś stworzyć. Ładnie tutaj to poszło. Dobra, dajcie tak. Bronka, Merganiego i po dwie T. No i niech to będzie ta bitwa, która nam zwróci za to, co dzisiaj przegraliśmy. No, dwie bitwy w ogóle pod rząd wygrane. Więc to też jest hit. Dobra, przywołujemy bota. 12 skrzyń. Zobaczymy, jak to się potoczy. Proszę, proszę. To są moje urodziny. G4Skin, zafundujcie mi tutaj ładny prezent. Niech jeszcze będzie ta bitwa wygrana. No i z profitem kończymy. Z profitem kończymy. Dobra. Bronek. Ekipa Bungee dzisiaj tu obdarowywuje. Dobra, 300, 300, okej. Oj, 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 dobra, ale to też, to całe szczęście trafiliśmy kosę w tym samym momencie, więc aż takiej dużej różnicy tutaj nie zrobiliśmy. No cały czas tu wygrana jest w naszej garści. O kurcze, no nie mam pytań, co tu się dzieje! No nie mam pytań!
Dobra, to jest ta bitwa. To jest ta bitwa, którą wygrywamy i wracamy i może jeszcze będzie profit. Powinien być, powinien. No tutaj jak tu wygramy tą, to powinniśmy być na plusie i wtedy kończymy, nie? Kończymy, żeby skończyć ten odcinek. Szczęśliwi i do przodu. Bergani. Let's go. I dwie skrzynie, dwie skrzyneczki. No. No. Jeszcze dają, jeszcze one dają. Dobra, to będzie piękna wygrana. To będzie piękna wygrana. Tu będzie gigantyczny profit. Jest pięknie. Jest pięknie. Jest kurcze pieczone pięknie. I tym akcentem, widzowie, kończymy. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się w kolejnych. Alright.